Cześć! Dzisiaj pokażę Wam, jak w prosty sposób stworzyć sobie metodę w języku programowania C Sharp. Na samym początku musimy sobie tutaj zadeklarować metodę, bo mamy tutaj w komentarzu rozpisane, tutaj mamy deklaracja metody, a tutaj mamy wywołanie tej metody. Jeżeli chcemy zadeklarować metodę, to musimy napisać void, ta metoda nic nie będzie zwracała. Wypisz komunikat. Tutaj w nazwie sobie użyłem camel case'a, żeby ta nazwa była czytelna. Muszę dać nawias i muszę otworzyć sobie klamerkę. No i to, co jest tutaj w klamerce, to będzie wywołane wtedy, kiedy wywołamy metodę. Więc musimy sobie napisać tutaj na przykład console kropka writeLine i ten console writeLine zostanie wypisany wtedy, kiedy wywołamy metodę. Czyli komunikat, wykrzyknik, zapisuję. Teraz muszę sobie skopiować tą nazwę, którą mam tutaj, czyli nazwę metody i muszę dokleić na końcu nawias i wklejam sobie to tutaj niżej. Oczywiście muszę dać na końcu jeszcze średnik, jeżeli tą metodę tutaj wywołuję, ponieważ średnik kończy tą linijkę kodu tutaj. Uruchamiam i jak widzicie, wypisało mi tutaj komunikat, czyli tutaj mam zadeklarowaną metodę, a tutaj mam wywołanie tej metody.